Niezwykle miło, że mogę Państwa powitać na pierwszych europejskich spotkaniach muzykujących rodzin. One rodziły się no, sporo miesięcy. Powiedziałem wczoraj, że dziewięć miesięcy na sesji powiedziałem i rzeczywiście tak pewnie było. Wymagało to sporo rozmaitych zachodów, zabiegów i korespondencji, pozyskania rodzin oczywiście, przede wszystkim, bo to jest najważniejsze. Ale udało się, mimo tak pięknej pogody, przyjechały do nas rodziny w większości, chociaż parę niestety nie dojechało z przyczyn i atmosferycznych, i zdrowotnych. Ale mam nadzieję, że się Państwo będziecie doskonale bawili, dlatego że rodziny są różnorodne. Za chwilę o tym będziemy mówili, ale proszę pozwolić, że najpierw poproszę pana burmistrza Franciszka Października o dokonanie tej ceremonii, która się nazywa otwarciem. Serdecznie zapraszam.
Szanowni Państwo, no miło mi jest otworzyć pierwsze europejskie spotkania muzykujących rodzin w Oławie. Oczywiście kolega dyrektor jest inicjatorem tego pomysłu, tym bardziej, że około trzydzieści lat temu coś takiego, jak starsi mieszkańcy pamiętają, odbyły się w Oławie spotkania muzykujących rodzin i myślę, że jest to bardzo trafione i chyba mile widziane. Tym bardziej, że takie spotkania reprezentantów wielu miast z Polski, z Bułgarii, z Ukrainy, z Niemiec pozwala, że te społeczności się w jakiś sposób cementują, jest wymiana informacji, kultury, obyczajów i jestem przekonany, że to będzie nam wszystkim służyć. Dlatego też cieszę się i serdecznie witam wszystkie przybyłe zespoły do miasta i życzę przyjemnej zabawy dla oglądających, też radości i Europejskie Spotkania Muzykujących Rodzin uważam za otwarte.
A jak ja sobie śpiewam w sercu na A jak ja se wyśpiewam słoneczku nad wodą, to ci się Jasienku, to ci się Jasienku, oj, to ci się Jasienku na pewno spodoba. To ci się Jasieńku, to ci się Jasieńku, oj, to ci się Jasieńku na pewno spodoba.
Dziękujemy.
Serdecznie gratuluję. Bardzo się cieszę, że się spotkaliśmy w Oławie. Ogromnie. Proszę Państwa, teraz mam, teraz mam wielką przyjemność zaprosić Państwa na otwarcie wystawy pani Bożeny Potoczny, która specjalnie zrobiła wystawę pod tytułem Impresje koncertowe. Jest zaprzyjaźniona z nami, jest zaprzyjaźniona i wykłada, i bierze udział w Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Ja się ogromnie cieszę, że mogę Państwa zaprosić na otwarcie tej wystawy.
Cieszymy się, że jesteśmy. Ja tą Panią już troszeczkę znam i myślę, że miło nam działają.
Stary rok się skończył, nowy lepszy będzie. Przychodzimy do was szopką po kolędzie. Żyj nam w dobrym zdrowiu, miły gospodarzu. Hej, Kolenda, żyj nam w dobrym zdrowiu, miły gospodarzu. Hej, kolenda, kolenda.
Koło mego ogrodu płynie woda. Koło mego ogrodu płynie woda. Napijże się mamiła, napijże się mamiła, bo jest dobra, bo jest dobra.
Napijże się mamiła, napijże się mamiła, bo jest dobra, bo jest dobra. Chętnie bym się napiła twojej wody, chętnie bym się napiła twojej wody. Ale droga daleka, a tam na mnie już czeka chłopak młody, chłopak młody. Ale droga daleka, a tam na mnie już czeka chłopak młody, chłopak młody.
Cieszę się, że jesteście z nami.
Resonet in laudibus, cum iucundis plausibus, Sion cum fidelibus apparuit quem genuit Maria. Impleta sunt quae predixit Gabriel. Eia, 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 Virgo Deum genuit, quod divina voluit clementia.